Siemaneczko, z tej strony MissSims, a na waszych ekranach kolejny odcinek z serii Złamani. Jak widzicie, Laura właśnie wróciła z pracy i spotykamy się w takim miejscu, gdzie musimy podjąć decyzję a propos jej dalszej kariery przestępczej. Jak widzimy, do wyboru mamy dwie tak naprawdę drogi. Jedna to jest szefowa, twoim placem zabaw są ulice. Wiesz, że stąd prowadzą tylko dwie ścieżki, na sam szczyt albo do piachu. <laughs> A ty typniesz się wyżej. Nagroda to między innymi worek treningowy piącha, za pomocą którego możesz doskonalić swoje umiejętności, lub wyrocznia. Po co być trybikiem w maszynie, skoro da się ją wyłączyć? Cel można osiągać na różne sposoby, a ty znajdziesz któryś z nich. Nagroda to między innymi możliwość podbierania pieniędzy sąsiadom. Jeżeli chodzi tutaj o to, to no wiadomo, no bardziej byśmy chcieli podbierać te pieniądze sąsiadom, ale do naszej jakby rozgrywki bardziej chyba pasuje ta szefowa, królowa ulicy, jakieś tam mafie, złodziejaszki, także wydaje mi się, że tutaj zdecydujemy się właśnie na tą ścieżkę kariery. Dostajemy, jak widzimy, ładny hajsiwo, coś tutaj za czym to nam się pokazało, poczekajcie, skradziony bankomat dostaliśmy. Fantastycznie, skoro on jest skradziony, to chyba możemy to doliczyć do wartości rzeczy ukradzionych, nie uważacie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Co my tutaj jeszcze mamy? Zwędziła obiekt, przebywając w pracy. No okej, w porządku, widzę, że jesteś w bardzo złym stanie. To słuchajcie, na dzień dobry, opatrzcie, Mercy jest z maluszkiem. Ej, słodko. Możliwe, że jest jednak lepszą mamą niż przypuszczaliśmy. W waszych komentarzach wyczytałam, że możemy założyć, że tutaj tą owieczkę po prostu dała nasza Mercy naszej małej Lili. I wiecie co, zróbmy tak. Arik by na pewno nie wpadł na coś takiego, żeby tutaj dzieciaczkowi trochę ozdobić czy uprzyjemnić, więc to oczywiście było tutaj z inicjatywy naszej Mercy. Słuchaj, Lauro, podejdź sobie, weź prysznic i potem niestety idź spać pod chmurką. Miejmy nadzieję, że dzisiaj nie będzie padało. Jest chłodno, ale na razie na szczęście sucho, bo jak zacznie padać, to będziemy mieli przerąbane. My sobie w międzyczasie tutaj poczytamy o tym, kim ty teraz w pracy jesteś. Poczekajcie, usuniemy tu komunikaty. Mięśniaczka. Od ogłuszania uzbrojonych strażników po straszenie konkurencyjnych gangów. Uniesieniem jednej brwi. Laura kieruje się teraz głównie siłą mięśni i jest tak blisko akcji jak nigdy wcześniej. Lepiej z nią nie zadzieraj. Ej, serio? Siłą mięśni? Jakie mięśnie może mieć nasza chodzinka? Ej, patrzcie, Mercy tutaj trochę sprząta. Mercy, daj spokój, bo zaraz się Arik wkurzy, że tutaj pomagasz Laurze. Idź może spać. A jeżeli chodzi o ciebie, Arik, co z tobą? Aha, bo on wypił resztę tego bimbru. Jak widzimy, znowu czuje bąbelki i śpi tutaj na ławce przed domem. No słabo. Ja myślę też, że Arik postanowiłby wprowadzić tutaj porządki w sąsiedztwie i iść zagłosować na jakieś plany tutaj działania. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Same jakieś takie pozytywne. Nie, nie, nie. Nas interesuje coś może z bimbrem albo precz z kurtuazją. Czekajcie, a z bimbrem to by była społeczność dobrze nawodniona. Wyciskaj z życia to, co najlepsze. Wierzymy, że soki, nektary i inne bimbry to dobro, z którego powinna korzystać cała społeczność. Jeśli chcesz, by tak było, zagłosuj na nasz plan działania. Poczekajcie, co my tutaj jeszcze mamy precz z kurtuazją. Zdarzyło ci się kiedyś wysłuchać opinii innego sima i pomyśleć, wiem, że kultura nakazuje zachować spokój, ale naprawdę mam ochotę się postawić?
I mam tu na myśli zaciekłą obronę swoich racji, która najpewniej ostatecznie doprowadzi do porządnej sąsiedzkiej bójki? Rozumiemy cię. Wierzymy, że społeczeństwo niejednokrotnie narzuca nam model zbytniej grzeczności. Powinniśmy zatem zjednoczyć siły, zakasać rękawy i zacząć zmieniać świat na lepszy na swój sposób. Gołymi pięściami, wiecie co? No myślę, że ogólnie te oba by pasowały plany, ale może na dzień dobry zagłosujemy sobie właśnie tutaj na to dobrze nawodniona, bo bimber to jest jednak najważniejszy dla naszego Arika. Odda wszystkie 4 punkty, które ma, a to i tak jest za mało, bo zobaczcie, promuj kreatywność ma więcej. Myślę, że on tutaj zmusi naszą, chodź, zbudzisz naszą Mercy biedną, podejdź tutaj do niej, obudź ją, niech ona też przyjdzie zagłosić na to, zagłosować, <laughs> przepraszam, na to, żeby bimber był najważniejszy. Poczekajcie, obudź. No jest to słabe z jego strony, zwłaszcza że Mercy jednak dzisiaj urodziła mu potomka, a on tutaj ma to gdzieś, że jest zmęczona, że chciałaby trochę odpocząć. Ma wstawać i już ma iść głosować. Powiedzmy tutaj na dzień dobry, oczywiście zrobi jej awanturę, że ona jeszcze tego nie zrobiła. Poczekajcie, co my tutaj sobie weźmiemy może. Przekaż zmyślone złe wieści. No i wtedy nasza Mercy pójdzie biedna tutaj w środku nocy zagłosować, tak jak sobie oczywiście jej mąż tego życzy. Jeżeli chodzi o Laurę, to jak widzimy właśnie się biedna kładzie. Pierwsza jej noc pod gołym niebem, no jest to troszeczkę dla mnie naprawdę straszne, ale z drugiej strony wiecie co? W domu Arika i Mercy i tak chyba śmierdzi, także może tutaj będzie jej tak naprawdę lepiej. Dopóki nie pada, dopóki jej pierzyna jest w miarę gruba, mam nadzieję, że sobie tutaj Laura jakoś poradzi. Nieprzyjemne otoczenie, no wiem, przez te śmieci tutaj wszystkie. No ale nic, Lauro, dasz radę. Mercy idzie w tym czasem głosować. Poczekajcie, sprawdźmy sobie w trybie budowania, ile warty jest ten bankomat. Ja wiem, że ona go dostała po prostu w ramach awansu, ale myślę, że moglibyśmy tutaj doliczyć to do jej rzeczy ukradzionych, bo jakby nie było, to jest skradziony bankomat. Zobaczcie, 760 simoleonów. Ja to sobie oczywiście od razu zapisuję. Zapisałam. To też udało nam się ostatnio zwędzić, czyli 1400. Ej, idzie nam coraz lepiej, powiem wam szczerze. Także dopisuję również 1400 i ten obraz też ukradliśmy za 435. Fantastycznie, Lauro, dobra robota. Zbliżamy się pomału do progu 10 tysięcy. Teraz tylko awanse w pracy i może w końcu uwolnisz się tutaj od tych ludzi i dowiesz się przede wszystkim, co się stało z twoim dzieckiem. Poczekaj, Mercy idzie tutaj głosować na plany. Zobaczymy, ile ty masz punktów. 53. No dobra, no i niestety musisz tutaj zagłosować na to, co sobie życzył Arik, bo inaczej będzie awantura. Oddaj wszystkie swoje punkty wpływu i prawdopodobnie ten plan tutaj zwycięży i wszyscy będą pili bimber w okolicy. Dokładnie tak, jakby to sobie Arik zażyczył. Słuchajcie, ja myślę, że nie będziemy tutaj tracili naszego antenowego czasu. Dajmy się Laurze wyspać. Czy Laura idzie jutro do pracy? Nie, teraz zobaczcie, będzie tylko 3 dni pracowała, także nieźle. No to myślę, że spotkamy się z nią po prostu już na jakiejś złodziejskiej akcji rano. I uwaga, uwaga, jak Laura rano wstała, podszedł do niej Arik i powiedział, że dziś będzie miał dla niej misję specjalną. Jak widzicie, miejsce jest troszeczkę przerażające. Tutaj leży jakiś przewrócony chyba samochód z kośćmi na dole. Zobaczcie, nie, myślałam, że to jest szkielet, a to są jakieś druty. Okej, w porządku, trochę już sobie dodałam.
Niemniej, no i tak nie jest tu jakoś super przyjaźnie i sympatycznie. Zobaczmy, jak ten samochód wygląda. Ktoś tu ewidentnie chyba próbował wyjechać tak naprawdę tutaj z tego terenu, gdzie Laura biedna przyszła oczywiście sama, bo Arik jej tylko powiedział, że ma tutaj ukraść 3 przedmioty z tego laboratorium, ale oczywiście nie zdecydował się jej towarzyszyć, także Laura jest tutaj totalnie sama. Myślę, że się obawia, że znowu trafi na jakieś wojsko, przez co znowu trafi do więzienia. Zobaczcie, tutaj przerażająco wszystko wygląda. Możemy się trochę rozejrzeć. Tam jest jakieś przejście chyba, może uda nam się potem spróbować je też zbadać, może prowadzi do jakichś innych bogactw. Ale tymczasem, Lauro, myślę, że spróbujemy oczywiście tutaj jakoś się niepostrzeżenie dostać. Ja nawet tak naprawdę nie wiem, jak mamy tutaj wejść. Poczekajcie, dajcie mi chwilę się rozejrzeć. Co ten Arik znowu wymyślił? Mam wrażenie, że znowu chce nas chyba nasadzić na minę. Czy my damy radę w ogóle przejść przez te drzwi? Halo, halo, poczekajcie. Może nam się tutaj jako tako uda wejść. Spróbujmy tutaj podejść. Lauro, dasz radę? I zobaczmy od razu, co tutaj byśmy mogli zwędzić. To jest chyba komputer, ale chyba nie działa. Zobaczcie, możemy zwędzić krzesło. Nie będzie miało może jakiejś super wartości, ale jakby nie było, na pewno już będzie chociaż tą pierwszą z trzech rzeczy, które mamy stąd przynieść. Zobaczmy piętro niżej. Ej, patrzcie, jak się tutaj ciągnie. Ja kiedyś raz tylko w życiu przeszłam Stranger Wild i wiem, że jak się wykonuje różne zadania dla miasta, to w końcu tutaj dociera się, tu chyba ona jest, do takiego olbrzymiego kwiatu matki. Zawsze się zastanawiałam, czy bym to chciała przejść raz jeszcze i nagrać, nadal nie podjęłam jeszcze decyzji. Niemniej może kiedyś o tym pomyślę, ale na pewno to nie będzie Laurą, tylko to po prostu będzie, nie wiem, jakąś panią naukowiec, która przyjeżdża tutaj w ramach może jakiejś misji. Dobra, słuchaj, no jak nie ma co, no to ukradnijmy chociaż to krzesło, bo nie widzę tutaj nic bardziej chyba wartościowego, no nie wiem. Nie sądzę, żeby ten stary ekspres kosztował nas więcej, zresztą tutaj, tak jak powiedziałam, nie chodzi nam o pieniądze, a po prostu o wykonanie misji dla Arika, czyli o ukradzenie 3 przedmiotów. Także bierzemy jeden, bo potem będziemy musieli oczywiście poczekać, aż upłynie jakaś ilość czasu, ile dokładnie 2 godziny i po 2 godzinach spróbujemy ukraść coś więcej. Tymczasem, Lauro, no rozejrzyj się, zobacz, gdzie tutaj możesz podejść, bo to laboratorium nie jest takie łatwe tutaj, jeżeli chodzi o przemieszczanie się. Tutaj nam się uda jakoś jeszcze przejść. No najwyżej weźmiemy 3 te same krzesła, no trudno. Tutaj mamy toaletę, nie wiem, czy wy słyszycie, ale w moich głośnikach pojawia się dziwny dźwięk, może wam spróbuję go troszeczkę pokazać. Nie wiem, czy słyszycie, ale jakieś takie dziwne bublowanie jakby. Spróbujemy sobie zbadać te drzwi, zobaczymy, czy uda nam się przejść przez nie. Może się okazać, że nie. Myślę, że Laura jest troszeczkę przerażona tym, co tutaj się dzieje w koło. Nie rozumie, dlaczego Arik ją znowu wysłał do takiego przerażającego miejsca, ale stara się robić dobrą minę do złej gry. Drzwi są zamknięte, potrzeba będzie karta dostępu, ktoś w mieście może wiedzieć, jak ją zdobyć. No to myślę, że oczywiście nie będziemy tego wykonywali, no bo jednak tutaj nie przyszliśmy po to, żeby tam wchodzić, ściszymy od razu, tylko jednak po to, żeby tutaj coś ukraść. Poczekajcie, szukaj materiału dowodowego. No Lauro, myślę, że tutaj z nudów może bardziej możesz sobie tutaj coś poczytać, może po prostu szukasz jakichś wyników badań a propos tych narkomanów, którzy tutaj w tym mieście mieszkają dość licznie, bo wydaje mi się, że tutaj Laura oczywiście nie pomyślałaby o niczym innym.
Niestety nie mamy umiejętności programowania, szkoda, bo jak widzimy, tutaj jest jakoś zabezpieczony komputer i moglibyśmy spróbować się skontaktować może z naszą rodziną, z mamą, czy już coś załatwiła w sprawie Kate, ale niestety nam się to tutaj nie uda. Ja się rozglądam tutaj, co jeszcze jest fajnego. Laura, a możesz tutaj przyjść? Zobaczymy, czy ci się uda przejść. Uda ci się tak jakoś naokoło, ale jednak. No i mogłabyś chociaż tutaj przez chwilę, nie wiem, poczytać coś sobie może i poczekać, aż te 2 godziny miną. Aha, to są same takie nudne książki. Okej, to może bez przesady, to wiesz co, to wykorzystaj chwilę na poćwiczenie, przeciągnij się, porób brzuszki, porób pompki. Myślę, że twoje ciało zmęczone tą depresją i tym smutkiem na pewno poczuje się chociaż odrobinę lepiej, jak się troszeczkę tutaj właśnie pogimnastykujesz, zwłaszcza że w twoim nowym fachu to jednak sprawność fizyczna jest bardzo, bardzo ważna. No i pomalutku będziemy czekali. Zobaczcie, 19 minut, już możemy sobie wypatrzyć inną rzecz do zwinięcia. Wydaje mi się, że weźmiemy komplet tych krzeseł, wiecie? Arik doceni, że wzięliśmy to samo. Na szczęście pomalutku tutaj kończymy, bo chciałabym, żebyśmy jeszcze się dzisiaj oczywiście przygotowali do pracy, żeby tutaj jak najszybciej dostać jednak ten awans. No zobaczcie, dopiero w środę pójdziemy do pracy. Troszkę mi się to nie podoba, bo chciałabym jak najszybciej tak naprawdę awansować, żeby tutaj wykonać te zalecenia tej rozgrywki, ale zobaczymy, może gdzieś tam pomiędzy Laura pójdzie niby na jakąś misję i to będzie właśnie jej praca, dzięki czemu dostanie ten awans. Zwinęliśmy właśnie drugą z trzech rzeczy, tak jak sobie Arik życzył i ja tutaj rozglądam się, co byśmy mogli w tym czasie jeszcze porobić. Dziwna roślina, obejrzyj, zrób zdjęcie. Chodź, obejrzyj sobie. Kiedyś bardzo, bardzo dawno temu, jak byłaś jeszcze nastolatką w ciąży, bardzo lubiłaś roślinność. Nie wiem, czy pamiętacie, czy jesteście z Laurą od początków jej losów. O, przestraszyła się czegoś. Możliwe, że ten dźwięk przerażający, który ja też słyszę, wy pewnie nie, jakoś do Laury dotarł i ją tutaj na chwilę zatrzymał. Wracając do tego, co mówiłam. Kto jest od początku z Laurą, to wie, że ona początkowo naprawdę utrzymywała się tylko dzięki tak naprawdę ogrodowi i gdzieś tam te ogrodnictwo, pasję ogromną w sobie miała. Potem oczywiście już nie miała czasu jej realizować, ale jak widzimy teraz, jak chwilkę znalazła, to sobie tutaj ogląda. Potem zrób zdjęcie. Ta dziwna roślina mieni się specyficznym światłem, jakby kontrolowała ją jakaś istota. Wygląda na to, że coś rośnie w jej wnętrzu, słuchajcie, także no niesamowite historie tutaj się dzieją. Chciałabym się przebiec tutaj wokół, ale troszeczkę się obawiam, że tutaj będą jacyś żołnierze i nas w końcu może aresztują. Nie ma co ryzykować. Zostało nam jeszcze 2 godziny do momentu kolejnej kradzieży. Także Lauro, co ty byś tu jeszcze mogła porobić? Ogólnie jest tutaj nudno. Najciekawsze tak naprawdę są rzeczy tutaj za tymi drzwiami, gdzie nie możemy się dostać, a nawet jeżeli ja bym cię teraz teleportowała, to nic nam niestety nie da, no bo te dalsze tutaj korytarze nam się po prostu nie odblokują. O, jak sami tutaj widzicie, pojawią się nam kolejne problemy, ale patrzcie to, jak można byłoby sobie wejść i podejrzeć. No w większości niestety nie jesteśmy w stanie zobaczyć, bo to, tak jak mówiłam, odblokowuje się wszystko w ramach postępu, rozgrywki, tej zagadki tak naprawdę rozwiązywania Stranger Wild, także my tutaj Niestety z Laurą nie zobaczymy już nic więcej, także wracajmy na powierzchnię i czekajmy, aż upłyną te 2 godziny. I słuchajcie, właśnie minęły 2 godziny, także oczywiście bierzemy sobie te krzesełko. Jedno co dobre tutaj w tym laboratorium to jest to, że tutaj nikogo po prostu nie ma i nikt nas nie zatrzymał. Teraz Lauro, dobra, gdzieś tutaj stąd przyszłaś, przybiegnij tutaj z powrotem i spróbujemy się teraz stąd wydostać, co może wcale nie okazać się takie proste, bo zobaczcie, jesteśmy na środku pustyni. W jedną stronę przywiózł nas tutaj, przywlókł nas tak naprawdę Arik i teraz nie wiem, co mamy robić. Zobaczymy, czy tutaj da się przejść tamtą grotą. Poczekajcie, gra mi nie pozwala nawet tak się oddalić, żeby to zobaczyć. Także niestety nie jest to tylko dekoracja, ale myślę, że się umówimy tak, że tutaj Laura oczywiście... Nie, nie da się tutaj tak zrobić. Dobra, ale że powiedzmy tutaj aż przybiegła, wybiegła tutaj i gdzieś tamtędy dostała się do innej dzielnicy Stranger Wild, którą ja właśnie dla niej wybiorę, bo na dzisiaj to jeszcze nie jest koniec, zwłaszcza że nasza Laura jest w fajnym stanie, także oczywiście jedziemy dalej, dalej robić, rozwijać naszą złośliwość i dalej zdobywać łupy dla naszego Arika. I uwaga, właśnie przybyliśmy do parku w Oazie Zdrój, która jest oczywiście dzielnicą Stranger Wild, jak wam co jakiś czas przypominam. Co tutaj za wielkie pszczoły latają, widzicie to? Okej, poczekajcie, aż muszę na chwilę zatrzymać, to jakiś facet jechał. Gdzie te pszczoły są? No nie, no chyba normalnego rozmiaru, ale takie wrażenie miałam, jakby były jakoś zmutowane tak naprawdę. Dobra, Lauro, co ty teraz idziesz tam robić w tym zlewie? Nalej wodę, okej. Myślę, że to jest niepotrzebne, bo pierwsze co, to oczywiście tutaj poczekaj, poczekaj, chyba że nalałaś wodę, żeby chlusnąć tą panią tutaj napojem, bo na dzień dobry oczywiście idziemy ją tutaj grubiańsko przywitać. Ledwo co przyszłaś, a już będziesz złośliwa dla ludzi. Ta pani jest w ciąży, także tutaj może postaramy się oczywiście nie wyciągać na nią łap, także tylko tutaj ewentualnie słownie troszeczkę ją poobrażamy, bo nie ma co przesadzać. Ciąża, jak widzimy, jest dość zaawansowana. Z podłych rzeczy możemy tak, proszę bardzo, podrwić z niej może, co by tutaj kłócić się o politykę, co byśmy tutaj jeszcze mogli wybrać, obrazić ją. Tam jakieś dziecko, no dziecku też damy spokój, też nie będziemy atakowali dzieci, jakieś granice trzeba mieć. Zapytaj o cenne rzeczy i może spróbujemy ją oczywiście też tutaj napaść, okraść. Chociaż nie wiem, czy to jest takie... No w ogóle te wszystkie interakcje nie są w stylu naszej Laury, ale czy ona by okradała kobietę wciąż ciężarną? No nie sądzę, no ale no dobra, no powiedzmy, że jest już tak zdeterminowana, żeby jak najszybciej się stąd uwolnić, że już nie ma żadnych hamulców. Zagroź, oprócz oczywiście tego, że nie wyciągnie tutaj na tą kobietę w żaden sposób rąk. Ja w tym czasie tutaj Laura obraża tą panią, rozejrzę się po tym parku, bo wam powiem szczerze, że Oaza Zdrój dla mnie jest takim troszeczkę tematem niezbadanym, bo ja nigdy w tym mieście nie byłam. No wprawdzie chyba całkowicie na początku, jak czwórka weszła, to chyba ją sobie obejrzałam, ale tylko tak pobieżnie, to już jest kilka lat temu i tak naprawdę nawet nie kojarzę, jak tutaj wygląda. Zobaczcie, jak dach zrobiony. Myślę, że dla większości z was nie jest to żadna nowość, bo wy pewnie sobie dokładnie tej Oazy Zdrój obejrzeliście, ale dla mnie to naprawdę są dziewicze tereny, które odkrywam pierwszy raz. Ukradliśmy 54 simoleony, ok, szybko sobie zapisuję do listy Zdobyczy naszej Laury. Poczekajcie, poczekajcie, otwieram sobie notatnik w telefonie 54 i po prostu w opisie wam zliczę, ile już mamy, na jaką kwotę mamy już ukradzione rzeczy. Tu jest taki jakiś budynek w tym parku i tu oczywiście potem też jak nam minie tutaj, o, już nam minęło złodziejstwo. Dobra, to wiesz co? Na nich chlusta we mnie napojem. No dobrze, pozwólmy jej i wtedy idziemy tutaj coś zarąbać. Zobaczymy, co nam się uda. Udałoby się zwinąć przed taki kominek, chyba nie, ale obraz już jak najbardziej. Rozglądam się, co tutaj może byłoby. Głośnik. No nie, głośnik niech jest. Czy byłoby tutaj coś droższego, może bardziej wartościowego, ale wydaje mi się, że chyba nie. Krzesło. Albo kanapa? A jak ty, przepraszam, pójdziesz potem z tą kanapą? Wiecie co, niech ona weźmie obraz. Bo ja sobie nie wyobrażam, żeby na tą kanapę. Zwłaszcza, że ona ma już przy sobie 3 duże krzesła, tak? Bo nie zapominajmy, że przed chwilą z laboratorium ukradła krzesła. Także może tutaj sobie darujmy. Czy jest tutaj jeszcze jakaś potencjalna ofiara rozmowy z nami? O, dzień dobry, proszę państwa. Miło wam się gra, przyjemnie, to fajnie, bo Laura już tutaj do was zmierza, żeby was tutaj oczywiście poobrażać. Myślę, że sobie teraz wybierzemy może tego pana to jako ofiarę. Pokaż, jak wyglądasz. Idealnie. Na dzień dobry oczywiście te grubiańskie powitanie. Właściwie tą panią też, czemu by nie? O, Laura już do nich przyszła, stanęła sobie i na dzień dobry oczywiście jest nieżyczliwa. To jest nastolatek, a ty? Jesteś dorosła? Bo może powinniśmy się mierzyć z dorosłymi w jakieś tam potyczki słowne. Też nastolatka. Co wy robicie tutaj o tej godzinie? Halo, halo. Laura wam teraz pokaże. Poczekaj, skrzydrzy. O takiej godzinie są poza domem. Zapytaj o cenne rzeczy. Nie, no dzieci nie będziemy okradali, bez przesady. Potem może drwi. Tutaj jeszcze teraz oczywiście skupmy się na pani Kindze Watson. Zobaczymy, co byśmy tutaj mogli jej. Ze stroju może bez przesady, z owłosienia też nie, bo jeszcze weźmie to sobie do serca. Jednak no wiek nastoletni jest taki, że człowiek bardziej się wszystkim przyjmuje, także nie ma co. Ale tak, obraź ją może tutaj sobie weźmiemy jeszcze z podłych. Kłóć się o muzykę, proszę bardzo. O, zobacz, widzieliście to, jak dała nam pstryczka w nos? Okej, czekajcie, ja muszę to jeszcze raz wziąć. To chyba była ta interakcja zagroź. Ona jest w ogóle nową interakcją, troszeczkę związaną z tym, no nie chcę okraść jej, spoliczkuj. Ona jest związana troszeczkę po prostu z tym, że Laura rozwinęła kolejny poziom złośliwości. Pokażę, jak będzie wyglądało spoliczkowanie. Aha. Jak widzimy, zdecydowała się jednak nie bić dzieci. Bardzo miło, Lauro, z twojej strony, że gdzieś tam jednak w środku nadal jesteś, ale no zobaczcie, no zostaliśmy chyba całkowicie tutaj tak naprawdę sami i nikogo wkoło nie ma, nie mamy już komu podokuczać. Lauro, co ty byś mogła w tym czasie zrobić? To ty idziesz ogrzać się? No możesz na chwilę iść. Udana kradzież kieszonkowa, okej, w porządku. 3 godziny po ukradzeniu tego obrazu, możliwe, że po którejś już tam złodziejstwie, jednak ten czas wzrasta. Myślę, że nie będziemy czekali, Laura tutaj się troszeczkę ogrzeje i pomalutku będziemy może jechali gdzie indziej. Gdzie o takiej godzinie tutaj w oazie mogliby być ludzie? O, czekajcie, tam ktoś stoi. Ja już chciałam gdzieś jechać, a tutaj mi się ktoś rzucił w oczy. Już do ciebie idziemy. Poczekaj, poczekaj. W międzyczasie zobaczcie, widzowie, zorza.
Fantastycznie to wygląda. Dobra, poczekajcie, poczekajcie, bo ja to się rozglądam, a tymczasem mi tutaj chyba człowiek ucieknie. Laura chyba śmieje się szyderczo, jest to trochę dla mnie przerażające. Możliwe jednak, a zobaczcie, myśli o członku rodziny, o swoim ojcu. Straszne. Wracając do tego, że Laura śmiała się szyderczo i złośliwie, możliwe jednak, że tutaj te wszystkie wydarzenia po prostu powodują duże spustoszenie w psychice naszej Laury, większe niż przypuszczaliśmy. Jak widzimy, idzie tutaj kolejny nastolatek. Nie rozumiem, dlaczego o tej godzinie tutaj łazi tyle nastolatków. Halo, czy wy nie macie domu, nie macie co robić? Bardzo niedobrze, bardzo, bardzo niedobrze. Zobaczcie, podłe interakcje już żeśmy ukończyli. Jesteśmy w ogóle teraz na szóstym poziomie kariery. Kolejna praca dopiero w środę. Kurczę. To tak naprawdę... Patrzcie, widzieliście to? Wampir. Nie no, z wampira lepiej nie będziemy zaczynali. Wydaje mi się... Co ty robisz? Lauro. Dzierga sobie. Fantastycznie. Bardzo to pasuje do tematyki tutaj naszej rozgrywki. No dobra, już skończ sobie dziergać. Słuchajcie widzowie, wydaje mi się też, że jeżeli chodzi o Laurę, to chyba spotkamy się z nią dopiero w środę, jak będzie mogła iść do pracy. Ja tutaj teraz te kilka dni po prostu pobędę z nią w okolicy. Tutaj sobie pochodzimy, pozaczepiamy trochę ludzi, porobimy sobie wrogów, postaramy się coś ukraść, bo po prostu nie widzę sensu, żebyśmy tutaj teraz te 2 dni tracili. Chciałabym jak najszybciej tak naprawdę przyspieszyć kwestię tej kariery, bo wiecie co, zależy mi na tym, żeby jak najszybciej dowiedzieć się, gdzie jest Filip, żeby go odzyskać albo go opłakać, jeżeli się okaże, że Filip nie żyje i żeby już ten dział po prostu tutaj zakończyć. Także myślę, że spotykamy się, kiedy będzie środa i kiedy Laura będzie wracała z pracy. No i jest już środa, nasza Laura właśnie jest w pracy. Mała Lili płacze, nasza Mercy chciałaby iść do niej oczywiście, żeby zareagować, ale tymczasem Arik ją tutaj na to nie pozwala. Tutaj ją zatrzymuje, szarpie, żeby tutaj z nim rozmawiała, a nie szła do tego bachora, jak on to brzydko mówi, bo niestety taki właśnie prostacki jest nasz tutaj Arik. Z podłych rzeczy tutaj jeszcze może krytykuj techniki Barabara do naszej Mercy. Przeproś, nie, ty nie wiesz, co to znaczy, chłopie. Poczekajcie, tutaj weźmiemy sobie jeszcze skrzycz. Powiem wam, co tutaj się działo pomiędzy. Laura była tak naprawdę cały czas na misji złodziejskiej. Zaraz zobaczymy, za ile udało nam się tutaj po prostu rzeczy ukraść. Poczekajcie. Jak widzimy, ukradliśmy 3 krzesła do salonu, 2 kanapy, dwie sofy, jedną kanapę, głośnik, obraz i te 3 krzesła. Także myślę, że wartość będzie dość fajna. Zobaczymy, jeżeli tutaj chodzi o krzesła, ile nam się udało zdobyć. 585. Wpisujemy to oczywiście tutaj w notatkę przychodów naszej Laury. Te dwie sofy po 215, czyli 430 simoleonów. Tutaj duża sofa za 235, także zbiera się całkiem fajna, pokaźna kwota. Głośnik będzie tani za 120, no ale lepszy ryc niż nic. Przypominam sobie początki, jak kradliśmy po takie tanie rzeczy, to ja byłam załamana. Patrzcie ten obraz! 985, fantastycznie. Wydaje mi się, że chyba zbliżamy się do tego momentu, gdzie mamy już ukradzione tyle, ile powinniśmy mieć. Te trzy krzesła, 300 simoleonów. W opisie tego odcinka podliczę Wam wszystko oczywiście i powiem, ile udało nam się już ukraść, ale jak widzimy po finansach tutaj naszej rodziny, no to chyba naprawdę jest to bardzo ładna kwota. W tym czasie, co czekałam, aż będzie ta środa, zaraz Wam pokażę, co tutaj się działo w naszej rozgrywce. Wyłączyli nam prąd, ponieważ nie opłaciliśmy rachunków. Wyłączyli nam również wodę. Arik, zostaw tą biedną Mercy, no. Powiem szczerze, on jest naprawdę okropny. Laura znalazła chwilę, żeby pobrząkać sobie na gitarze, gdzie tak po prostu, wiecie co, koiła swoje nerwy w sposób artystyczny. No i tak naprawdę kradła. Mercy, zobaczcie, dostała awans i pracuje już teraz jako kasjerka w restauracji. Dostała dość troszeczkę pieniążków, także myślę, że cały czas myśli o tym, żeby jak najszybciej się tutaj od naszego Arika uwolnić. Słuchaj, no dobra, zobaczcie, Arik też tam maszeruje do tego malucha. Nie, nie, Arik, poczekaj, poczekaj, chodź, odpocznij sobie, jesteś zmęczony, utnij sobie leniwą drzemkę tutaj na ławce, a tymczasem może Mercy uda się w końcu podejść do malutkiej Lili. Zobaczcie, biedna, w brudnej pieluszce tutaj płacze. Nasze maleństwo szybciutko oczywiście zmienimy, nakarmimy ją też od razu buteleczką i może tutaj właśnie ją chociaż przytulimy i zapewnimy ją, że mama robi wszystko, żeby jak najszybciej tutaj od tego ojca potwora uwolnić. W ogrodzie nic nie ma do roboty. Słuchaj, Mercy, myślę, że póki tutaj Arik poszedł spać na ławce, też byś się mogła zdrzemnąć i czekam o wypłakać. Wypłacz się. Ja myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby wyrzucić z siebie te wszystkie emocje, a potem połóż się spać i poczekajmy, aż nasza Laura wróci z pracy. I uwaga, uwaga, z pracy właśnie wraca nasza Laura. Oczywiście, <laughs> Jezu, strasznie wygląda te jej niebieskie soczewki dla kamuflażu. Powiem wam szczerze, tu jeszcze bardziej podkreślają sińce pod oczami tak naprawdę. My oczywiście na dzień dobry podarujemy jej tutaj awans już na poziom 7. Przeczytamy sobie, poczekajcie, gdzie to było? Kody, modyfikuj, kody kariery, awansuj, awansuj karierę szefowa i zaraz zobaczymy, kim tutaj teraz jest nasza Laura. Zobaczcie, jakie dostała kasę tutaj, 2200 samej premii. Awans na stanowisko kierowca przestępców. Będzie teraz pracować jako kierowca przestępców. Dostała sztabki złota. Ej, zobaczymy zaraz, ile są warte te sztabki złota, ale niestety nie będziemy mogli wliczyć tego do rzeczy skradzionych, bo nie zostały one skradzione. Nie mają tutaj skradzione sztabki złota. Tak się może umówmy. Przeczytajmy sobie, na czym ta kariera polega. Korzysta teraz ze swoich talentów na niebezpiecznych ulicach i wożąc uciekających przestępców, pokonuje ostre zakręty, kryje się za narożnikami i ściga się z gliniarzami. Można by z tego zrobić naprawdę ekscytującą grę komputerową, także no naprawdę niesamowite. Lauro, nie wiem, czy się cieszymy, czy się nie cieszymy, ale cały czas pamiętamy o tym, że im szybciej pójdzie, tym szybciej dowiemy się, co się stało z Filipem. Słuchajcie, moi mili, ja dziękuję wam bardzo. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was serdecznie, MissSims.